Witajcie, z tej strony Chłopski Rozum. Rządy federalne i stanowe zgadzają się na lockdown od środy szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. Sklepy zamknięte, wizyty w szkołach tylko w wyjątkowych przypadkach, zakaz gromadzenia się w Sylwestra, zakaz spożywania alkoholu w miejscach publicznych. To środki, które kanclerz Merkel i premierzy zdecydowali się podjąć w walce z koronawirusem. Na konferencji prasowej w Berlinie kanclerz stwierdziła, że częściowy lockdown, który trwa od początku listopada, jest niewystarczający. Premier Bawarii Markus Söder powiedział, korona wymknęła się spod kontroli. Lockdown w handlu i usługach, ale z wyjątkami. Ponowne wprowadzenie twardego lockdownu uznano za konieczne ze względu na wciąż wysoką liczbę nowych zakażeń koronawirusem. Nowe przepisy będą obowiązywać na razie do dziesiątego stycznia, przy czym piątego stycznia odbędzie się kolejna konferencja. Przepisy przewidują między innymi zamknięcie sklepów, wszystkich sklepów z wyjątkiem spożywczych, ze zdrową żywnością, z napojami, z artykułami sanitarnymi oraz aptek, drogerii, a także stacji benzynowych, banków, kas oszczędnościowych oraz placówek pocztowych. Dozwolone są usługi dostawy i odbioru w gastronomii. Zamknięte zostaną salony fryzjerskie, kosmetyczne, masażu i tatuażu. Dochodzi tam bowiem do bliskiego kontaktu personelu z klientami. Ograniczenia kontaktów w szkołach. W tym okresie w szkołach i żłobkach obowiązują znaczne ograniczenia dotyczące kontaktów. Dziećmi należy opiekować się z domu, kiedy jest to tylko możliwe. Szkoły są zatem ogólnie zamknięte lub obowiązkowe uczęszczanie do nich zawieszone. Jednak rezolucja przewiduje opiekę w nagłych wypadkach i naukę na odległość. To samo dotyczy przedszkoli. Należy stworzyć dodatkowe możliwości dla rodziców, aby mogli korzystać z płatnego urlopu na opiekę nad dziećmi we wspomnianym okresie. Boże Narodzenie w najbliższym kręgu rodziny. Prywatne spotkania są nadal ograniczone do czterech osób z dwóch gospodarstw domowych, z wyjątkiem dzieci do czternastego roku życia. Wyjątkiem są dni świąteczne od dwudziestego czwartego grudnia do dwudziestego szóstego grudnia. Dopuszcza się spotkanie z czterema osobami z najbliższej rodziny i ich dziećmi do czternastego roku życia. Najbliższym kręgiem rodzinnym są małżonkowie i inni partnerzy, a także bezpośredni krewni i domownicy. Zgodnie z uchwałą spotkanie w tej konstelacji jest również dozwolone, jeśli zbiera się na więcej niż dwa gospodarstwa domowe lub pięć osób powyżej czternastego roku życia. Zakaz gromadzenia się w miejscach publicznych i używania fajerwerków. W Sylwestra i Nowy Rok obowiązuje ogólnokrajowy zakaz gromadzenia się i zakaz używania fajerwerków w miejscach publicznych, które zostaną określone przez poszczególne landy. Sprzedaż petard i innych materiałów pirotechnicznych jest w tym roku w Niemczech generalnie zabronione. Alkohol jest zakazany w miejscach publicznych, również od szesnastego grudnia do dziesiątego stycznia. Łamanie tego zakazu grozi grzywnami. Nabożeństwa tylko z zachowaniem odległości. Nabożeństwa w kościołach, synagogach i meczetach oraz zgromadzeniach innych wspólnot religijnych są dozwolone tylko przy zachowaniu minimalnej odległości półtorej metra. Oprócz tego przewiduje się obowiązkowe noszenie maseczek nawet na własnym miejscu, na przykład w ławce. Oraz zabronione są <laughs> wspólne śpiewy <laughs> Kurwa, no nie mogę, no. Oraz zabronione są wspólne śpiewy. <laughs> Śpiewać nie można, masakra. Jeśli spo... <laughs> Kurwa, śpiewać nie można, ale jaja. Jeśli spodziewane jest pełne obłożenie, wierni muszą się wcześniej wpisać na listę obecności. Szczególne środki ochronne dla domów starców. W dokumencie stwierdza się, że należy podjąć specjalne środki ochronne w odniesieniu do domów starców i domów opieki, a także dla mobilnych usług opieki. Rząd federalny wsparł ich medycznymi maskami ochronnymi i zapłaci za szybkie testy na koronawirusa. Poszczególne kraje związkowe wprowadzają również obowiązkowe testy kilka razy w tygodniu dla pracowników domów opieki i domów spokojnej starości. W regionach o większej częstości występowania odwiedzający będą musieli wykazać się aktualnym, negatywnym wynikiem testu na koronawirusa. Zamknięcie zakładów fryzjerskich, gabinetów masaży i innych. Firmy oferujące opiekę osobistą zostaną zamknięte. Należą do nich fryzjerzy, studia kosmetyczne, gabinety masażu i studia tatuażu. Nadal jednak możliwe są niezbędne zabiegi, czyli fizjoterapia, terapia zajęciowa i logopedyczna oraz pielęgnacja stóp. Przedsiębiorstwa dotknięte blokadą mają odciążyć się dzięki wyższej pomocy gospodarczej. Pomostowa Pomoc trzy powinna wynieść maksymalnie pięćset tysięcy euro, wcześniej było to dwieście tysięcy euro. Kwota maksymalna jest przeznaczona dla przedsiębiorstw, na które bezpośrednio i pośrednio wpływają zamknięcia. Jak poinformował Instytut Roberta Kocha, czyli R K I, w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin odnotowano dwadzieścia tysięcy dwieście nowych infekcji koronawirusem i trzysta dwadzieścia jeden zgonów. W sumie do tej pory w Niemczech koronawirusem zaraziło się ponad milion trzysta tysięcy osób, z których zmarło dwadzieścia jeden tysięcy siedemset osiemdziesiąt siedem osób. Niepokojąco wysoki jest także wskaźnik liczby nowych zarażeń na sto tysięcy mieszkańców w ciągu ostatnich siedmiu dni. Wynosi on w tej chwili sto sześćdziesiąt dziewięć i jedna dziesiąta. Jest zatem o wiele wyższy od pożądanej wartości pięćdziesiąt przypadków w tym okresie. Lekarze zwracają uwagę na dramatyczną sytuację w wielu klinikach i ostrzegają, że w okresie świąt może ulec pogorszeniu. Zrzeszenie Medycyny Intensywnej i Ratunkowej podało, że w razie utrzymania się w ciągu najbliższych dwóch tygodni średniej liczby zakażeń koronawirusem na poziomie trzydziestu tysięcy osób dziennie, podczas świąt w Niemczech będzie ich czterysta dwadzieścia tysięcy. Ja się pytam, gdzie ci chorzy? Nikt nie widział, nikt nie słyszał, ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. Na podsumowanie przeczytam wam wiersz. Obłuda. Za kurtyną niegodziwości uśmiech fałszu do ust przypięty. W sercu dawno szelma się gości, świat częstuje światłem przynęty. W oczach błysk jakiś taki szyderczy, dłoń w uścisku podstęp kreuje, niby szczerość na ustach sterczy, w głowie Saigon bliskim gotuje. W życiu tańczy wciąż z oszustwami, z takich zwycięstw dumna stokrotnie. Tylko nie wie, że pod stopami czeka starość smutna samotnie. To był Chłopski Rozum, a teraz do następnego.